Gdzie ty idziesz? Do mnie, tak? Żeby ci piciu piciu dać. No to chodź, chodź na piciu piciu. Jerry! No chodź, dostaniesz. Tak dać? Miseczkę? No to chodź. Dostaniesz piciu piciu. Kaczuszki lubią piciu piciu. No tak. Wszedłeś do słoneczka, to jest twoja zielona miseczka. Jerry czuje, jak rymuje. Przyszła gajeczka. No już, już muszę odkręcić waszą cisowianę. Nie umiem jedną ręką, jestem słabym człowiekiem. Lewą ręką łatwiej niż prawą, kurde, ja jestem praworęczny, coś jest nie tak. Proszę, proszę panie kaczorku. Już wodę od razu, Jerry, nawet nie zdążyłem dolać do końca, ty już ją całą pobrudziłeś. Jerry, Jerry, jak tak można, powiedz. Tak się nie robi, naprawdę, tak się nie robi. No kwara, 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 <laughs> dobrze. Oj, Jerry, Jerry.